Już w listopadzie gracze otrzymają możliwość zagrania na nowej generacji konsol, czyli PlayStation 5 i Xbox Series X. Jeśli chodzi o produkt Microsoftu, na rynku będzie dostępna też słabsza wersja w postaci modelu Series S. Od pewnego czasu wiemy, że Sony również postanowiło wydać dwie wersje PlayStation 5, chociaż w tamtym przypadku różnica w cenie jest nieco mniejsza, a najistotniejszą zmianą jest po prostu brak napędu Blu-ray. Okazuje się jednak, że japońska firma planowała pójście w tę samą stronę co Xbox, czyli stworzenie słabszej sprzętowo wersji konsoli. Lecz jak wiemy, odrzuci ten pomysł, gdyż według głównego dyrektora Jima Ryana tworzenie tańszej i słabszej wersji konsoli na dłuższą metę może okazać się problematyczne, zwłaszcza dla klientów. Oto co napisał na swoim Twitterze. Patrząc na biznesową historię branży gier, można jasno stwierdzić, że tworzenie słabszej i tańszej konsoli nie zawsze się opłacało. Rozważaliśmy taką opcję i zauważyliśmy, że inni, którzy próbowali to zrobić, też odkrywali, jakie to jest problematyczne. Bazując na naszych badaniach, jest dla nas jasne, że osoby kupujące konsolę chcą jej używać przez następne 4, 5 lub 6 lat. Chcą mieć pewność, że nabyły coś, co ma zapewnioną przyszłość i po prostu za 2 lub 3 lata nie okaże się przestarzałe. Chcą wierzyć, że jeśli w przyszłości zdecydują się na zakup nowego telewizora, to ich obecna konsola będzie mogła go wspierać. Warto zauważyć, że opinia Ryana nie jest czymś wyjątkowym. Niedawno podobną tezę stawiali deweloperzy, według których istnienie Series S sprawi, że optymalizacja nowych produkcji na wszelkie dostępne konsole będzie utrapieniem. Przypominam tylko, że konsole Microsoftu, czyli Xbox Series X i Xbox Series S, zadebiutują 10 listopada tego roku w sugerowanych cenach 2249 i 1349 zł. Witam na Lootboxie. Tu znowu Kuba i dziękuję Wam za fajny odzew pod poprzednim filmem. Na starcie zostawcie subskrypcję z dzwonkiem oraz łapkę w górę. Napiszcie też, co porabialiście na weekendzie. Zostawcie 150 łapek i razem z ekipą Lootboxa będziemy bardzo szczęśliwi. Przypominam tylko, że odcinki pojawiają się codziennie o 16:00, a także wpadajcie na Discorda dla widzów, no na którym po prostu dużo się pisze, są dymy i jest fajnie. No to co? Zaczynamy! Jakiś czas temu na platformie Amazon Prime Video zadebiutował drugi sezon serialu The Boys. Choć odbiorcy oceniają produkcję dobrze, to spora część ludzi uważa, że powinni od razu wypuścić całą serię, a nie trzy pierwsze odcinki. Nowe epizody są publikowane co tydzień. W oryginalnej wersji Ojczyznosław... <laughs> Nie no, bez przesady. W oryginalnej wersji Homelander przygląda się memom wyśmiewającym jego osobę, ale musicie przyznać, jedynki dla produkcji tak dobre jak The Boys są równie dobrym powodem do irytacji.
Nie da się ukryć, że w tym przypadku reakcja fanów jest przesadzona, nawet jeśli łatwo zrozumieć, co leży u jej podstaw. Założę się, że większość z Was przyzwyczaiła się do ery Netflixa, gdzie seriale możemy oglądać w całości w dniu premiery. Czekanie na kolejne odcinki również ma pewien sens. Daje widzom czas na przetrawienie kolejnych wydarzeń i pospekulowanie ze znajomymi na temat dalszych losów postaci. Piątkowy pokaz Night City Wire, oprócz prezentacji miasta i gangów, przyniósł nam także długo wyczekiwaną informację, a mianowicie wymagania sprzętowe. Na ekranie pokazuję Wam się teraz minimalne wymagania sprzętowe i o dziwo myślałem, że te wymagania będą znacznie większe ze względu na to, jaką grą jest Cyberpunk. No ale cóż, trochę się przeliczyłem. Komputer spełniający minimalne wymagania pozwoli uruchomić grę na niskich ustawieniach graficznych Full HD. No to co, były najmniejsze, to teraz czas na zalecane, a oto i one. Komputer spełniający zalecane wymagania pozwoli uruchomić grę na wysokich ustawieniach graficznych Full HD. Po ujawnieniu wymagań sprzętowych, które wydają się być naprawdę rozsądne, czas chyba na uchylenie małego rąbka tajemnicy odnośnie czasu, jaki spędzimy w Night City. Jak szybko przejdziemy grę od początku do końca? Dobre pytanie. Premiera Cyberpunka 2077 zbliża się naprawdę wielkimi krokami. Nasze zainteresowanie ciągle rośnie, a wszystkie newsy i szczegóły dotyczące samej gry chłoniemy jak gąbka. Starszy projektant questów w trakcie rozmowy ze streamerem o niku po prostu macie to na ekranie, ok? Powiedział: wiele osób narzeka na to, że główny wątek Wiedźmina 3 był za długi. I patrząc na dane, można zobaczyć, że rzesza ludzi grała bardzo długi czas, ale nigdy gry nie kończyła. W związku z tym fabuła w Cyberpunk 2077 będzie nieco krótsza. Ale chwila, chwila, chwila. Zanim popadniemy w pesymizm, warto powiedzieć, że powinniśmy zanurzyć się w Night City na bardzo długie godziny, ze względu na to, iż całe miasto ma być przepełnione wszelkimi aktywnościami dodatkowymi, a sama gra ma oferować dużo więcej, że tak to powiem, RPGowości niż przygody Geralta z Rivii. Nadmienię jeszcze, że gierka posiada wiele ścieżek i zakończeń fabularnych, więc koniec końców możliwe, że spędzimy więcej w świecie Cyberpunka niż w Wiedźmińskim. Dodatkowo CD projekt Red zapewnia nas, że Cyberpunk będzie dostawał więcej DLC niż Wiesiek, co powinno przełożyć się na dodatki fabularne oraz mniejsze, lecz darmowe usprawnienia. Według serwisu How Long to Beat, którego najistotniejszym celem jest udostępnianie wyników co do długości poszczególnych gier, przejście Wiedźmina 3 zajmuje najszybciej 32 godziny, z pominięciem oczywiście wszystkich zadań pobocznych i zleceń. Natomiast przeciętny czas, jaki spędził gracz z przygodą Białego Wilka, nie omijając zbyt wielu questów, wynosi około 52 godziny z głównym wątkiem oraz około 105 godzin z całością gry. God of War, czyli gierka, która według mnie jest najlepszą z ekskluzywów PlayStation 4 i tak wiem, było ich dużo, lecz to właśnie ona spodobała mi się najbardziej. Kiedy razem z Patrykiem oglądam konferencję Sony i zobaczyłem ten znak, to z chwili na chwilę na mojej twarzy pokazał się banan. Bóg Wojny po premierze spotkał się z naprawdę ciepłym przyjęciem i ostatecznie zgarnął nagrodę gry roku podczas gali Game Awards. Ale czy wiedzieliście, że o God of Warze było już wiadomo w tamtym roku? Cory Barlog już w kwietniu 2019 podzielił się z nami informacją, że będzie kontynuacja serii God of War. Udostępnił on wtedy pierwszy z serii wpisów, które zdradziły istnienie kontynuacji.
Po jakimś czasie użytkownicy dostrzegli, że po zestawieniu wszystkich wpisów, a raczej pierwszych liter z tych wpisów, otrzymujemy zdanie Ragnarok is coming. Czyli dokładnie to samo zdanie, które pojawiło się na teaserze Boga Wojny w trakcie pokazu Sony. Ragnarok ma nadejść w 2021 roku na konsolę PlayStation 5. Możliwe, że także na PlayStation 4 będzie można w niego zagrać, lecz to mało prawdopodobne. Dobra, dzięki za oglądanie filmu. Myślę, że odcinek się spodobał. Zostawcie suba i łapkę w górę. Możecie także napisać jakiś fajny komentarz. Podajcie także na Discorda. No i ja się będę zwijał. Nere.